Tak, jupi, jupi, znajdę cię!
Na pewno mnie nie znajdzie!
Chodźmy, Misifu, dziś czas na przygodę z balonem.
Świetnie, Tatty!
Chodź, wskakujmy do kosza i nadmuchajmy balon.
To niemożliwe, Tatty!
<laughs> Tak się nie nadmucha. Tres, tris, tras. Na nadmuchany balon nadszedł czas.
Jupi! Ale fajnie!
Spójrz, tu jest nasz dom.
Ale malutki!
Pa, pa, domku. Spójrz na miasteczko, Misifu.
Ale piękne! A tam jest domek pana Monina.
Jak myślisz, co teraz robi? No dobrze, a teraz zrobię sobie śniadanie. Który to przycisk? Chyba jednak inny przycisk. <laughs>
A!
Moja różdżka!
A!
Zatrzymuję się!
O, ale się boję, ale się boję!
Ha?
Ha?
Co to było?
Coś jest pod kocem.
Sprawdźmy to.
Ale się boję, co się stało? To jest żółw! A! Nie! <laughs> Ups! Miau!
O, o!
A!
Szybko, wskoczmy na tę chmurę.
Miau! Tatty, powiedz temu żółwiowi, żeby sobie poszedł. Hi, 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 hi. Uf, dobrze, że ten żółw sobie poszedł, prawda, Tatty?
Misifu, wydaje mi się, że on wraca.
Miau! Ha, ten żółw znowu tu jest!
Spójrz, Misifu, poszedł po naszą różdżkę. Dziękuję, żółwiku.
Nie ma za co!
A teraz użyjemy magii, żeby zejść na dół.
A nie możesz użyć magii, żeby ten żółw zniknął?
Misifu!
Dobrze, zejdziemy na ziemię fajnym sposobem. Tres, tris, tras, na trampolinę nadszedł czas. Jupi! Pójdę pierwsza. Ha?
Nie zostanę sam z tym żółwiem. Pójdę pierwszy. Juhu!
Juhu!
Hurra!
Jupi!
Jaha! Juhu! Juhu! Hi, ja! Wow! <laughs> Juhu!
Jupi! Jupi! Dobrze! <laughs> Wow, ale zabawa! Żółwiku, to nie fair ukrywać się tak wysoko.
Jaha! Juhu! Jupi! Super! <laughs>